Kocham was jako pakiet taniego wieczoru. Dokąd mnie wiedzie ta miłość, ta miłość. Co ci mogę dać od siebie?
W tym twoim sercu musi być jakiś śmieć radioaktywny. Wykrzycz go głośno. Słowo niewypowiedziane skrapla się i topi swojego odbiorcę. Słowo wypowiedziane w obecności świadków rozmnaża się jak chleb w pizzence.
Mam zawiści pełne ruchy. Smutku z tego tyle, że można by obdarować całe Chiny i Rosję i tak by jeszcze zostało.
Co konkretnie zrobiłaś, co cię ciągnie w dół?
Sprzedawałam swoje mięso na obskurnych targowiskach. Ale czy to jest złe? To jest powszechne. Pod pretekstem pieśni chciałam ożyć w tysiącach serc, głów albo chociaż wzwodów. A gdyby pojawił się Mefistofeles i powiedział, że kiedyś oczy całego świata, chociaż przez pięć minut będą skierowane na mnie, nie wahałabym mu się oddać w nawet najbardziej perwersyjny sposób. Albo ciebie mu oddać i usunąć z drogi wszystkich, którzy mnie przesłaniają.
Skazany na horyzont jestem widnokręgiem, a ty masz w sobie całe tony brudu i śmieci, co czyni cię autentyczną i zarazem żadną.
Zaproponujesz mi coś więcej niż życie? Kim jesteś, żeby mną gardzić?
Masz w sobie całe tony brudu i śmieci. Tyle niepotrzebnych rzeczy zawadza i gnije. Zrobiłabyś wszystko dla jednych dobrych oczu, bezkrytycznych uszu, zakochanych rąk.
Marzy mi się czysty, wypreparowany format. Bez krzyków, bez histerii, bez historii.
Nie nadaje się nawet na karmę dla psów, nie ma grama mięsa. Pewnie szpiku w kościach też nie ma.
Daj mi ten żałosny brud wreszcie. Sam ci wytnę, w tobie przepadnie, a mnie się przyda na balladę.
Podobają ci się przynajmniej moje piersi?
Przecinam włókna skóry. Przerywam ścięgna! Ale odór. Nie mogę oddychać. Pod żebrami głęboko znajduję twarde, ciężkie, mocno zrośnięte z sercem. O! Jajko! W tym jajku oko! Patrzy na mnie szyderczo i obco.
Zaschło mi w ustach, daj trochę śliny.
Wstrętne, zgniłe, niebiesko-blade oko. Nie chcę się oderwać od zdrowej, serdecznej tkanki. Wyrwę całość. Nie patrz, twoja zawartość mogłaby cię zabić.
Nawet kamienie się brzydzą.
Będziesz lekka jak ptak.
Widzę setki mężczyzn, a patrzę tylko na ciebie.
Na prawym udzie podmiotu odnotowana siedmiocentymetrowa rana. Za uszami po prawej i po lewej stronie dwie blizny długości pięciu centymetrów. We włosach liczne ślady kłucia. Lekarskie sumienie nakazuje mi zrobić opatrunek, a potem napisać raport. Mogę także włożyć palec i pobrać kod dostępu.
Nie wydajesz się godzien macać mojej rany.
One nie są w stanie ciebie uwiarygodnić. Podmiot musi się zaktualizować. A, Michael. I dziś już nie maluje się portretów.
Aż zaczął płakać! Zrobił się mały i mięciutki jak kotek, otworzył oczka i powiedział: mamo! Jest mnie w nadmiarze. Ciągle się podwajam, potrajam i rosnę i mijam się ze sobą.
Kochaj mnie jak ojca swoich dzieci!
Zawsze cię będę trzymał w miejscu wyjątkowym. Słyszę głos starców. Patrz.
Nadlatują dwa odrzutowce, w, którzy, w których są źli ludzie. Albo źle widziani. W tej chwili nie interesują nas ich dane. Jeden rozpędzony olbrzym uderza w prawą wieżę. Według planu musi uderzyć drugi. Potrzebujemy dramatycznej scenografii do czynów, które powołamy.
Drugi odrzutowiec pojawia się na horyzoncie. Leci niebezpiecznie nisko. Uderza z siłą wulkanu. Wieże płoną. Oczy wyrywają się swoim prześladowcom. Świat się rozpada i bezczelnie przegląda się we mnie. Huk, trzask i cisza. Pełen mocy wkraczam do akcji. Wzbijam się wyżej i wyżej. Pierwsze ofiary przelatują koło mnie. Jedną udaje mi się złapać. Trzymam ją z całych pieśni, ale ściąga mnie w dół. Gwałtownie, zdecydowanie próbuję ją wciągnąć do siebie. Boże, nie dam rady.
Czy turkusowego.
Zniszczyłeś mi występ! Nie przypominam sobie, żeby Ikar był złapany!
Co?
Występ mi zniszczyłeś! Ikar nie był złapany! Zniszczyłeś mój występ!
Co, co? Co?
Występ mi zniszczyłeś!
Co?
Nie przypominam sobie, żeby Ikar był złapany!
Co? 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 Powinniśmy coś męskiego przeżyć. Coś posunąć razem. I wrócić do ziemi. Doktorze, zabierz stąd to zwierzę. Spożytkujmy teraz bardziej prawidłowo twój duży naddatek.
Ciało nie odpowiada na ciało, na formę, formularz, foremkę.
<laughs> Co?
Ciało nie odpowiada na ciało, na formę, formularz.
Co, co?
Ciało nie odpowiada na ciało, ale na formę, formularz, foremkę.
A bo się nie starasz, nie ćwiczysz w mężczyźnie.